Szesnasty dzień lipca. Dzień dobry w Teleexpressie.
Zespół lekarzy pod kierunkiem docenta Henryka Skarżyńskiego dokonał dzisiaj wszczepienia do ucha pierwszej w Polsce i unikalnej na świecie protezy zwanej implantem ślimakowym. Pozwala on dać lub zwrócić słuch cierpiącym na całkowitą głuchotę.
dwa tysiące drugi rok to przełom w światowej otologii i otochirurgii. Profesor Henryk Skarżyński jako pierwszy w świecie przeprowadza operację wszczepienia implantu ślimakowego u pacjentki z częściową głuchotą.
Mamy doskonałą wiadomość. Światowe Centrum Słuchu w Kajetanach pod Warszawą otwarte.
Centrum doskonale już niektórym znane, bo polscy lekarze to pionierzy w leczeniu wad słuchu, nawet u najmłodszych.
Oficjalnie otwarte zostało jedyne takie na świecie centrum słuchu.
Przed nami kolejne marzenie. Utworzenie Międzynarodowego Centrum Diagnostyczno-Leczniczo-Rehabilitacyjnego. Znajdujemy się osiemnaście kilometrów od centrum Warszawy, wśród pol, chaszczy, na którym ma powstać centrum, które będzie jednym z największych tego typu ośrodków w Europie.
Profesor Henryk Skarżyński został członkiem Europejskiej Akademii Nauk i Sztuk. Muzycy pacjenci profesora Henryka Skarżyńskiego wystąpili podczas specjalnej konferencji w Parlamencie Europejskim dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Profesor Henryk Skarżyński urodził się trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Rosochatem Kościelnym w województwie podlaskim. Jest absolwentem Liceum Ogólnokształcącego imienia Króla Kazimierza Jagiellończyka w Wysokiem Mazowieckiem oraz absolwentem Akademii Medycznej w Warszawie. Wykorzystując swoją wiedzę i umiejętności, wspiera mieszkańców Podlasia, inicjując i realizując od początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku programy przesiewowych badań słuchu dla dzieci i młodzieży. Już na początku lat dziewięćdziesiątych profesor Skarżyński rozpoczął współpracę kliniczną z Wojewódzkim Szpitalem Zespolonym w Łomży. Wspierał program leczenia głuchoty na Podlasiu, co zaowocowało między innymi pierwszą na Podlasiu operacją wszczepienia implantu ślimakowego osobie niesłyszącej. Profesor Henryk Skarżyński jest dumny ze swoich korzeni i zawsze podkreśla, że fakt, iż się pochodzi z małej miejscowości, nie przekreśla szans na światowy sukces.